Dzień dobry, witam Was w piąteczkowo. Słuchajcie, to, co się przed chwilą dowiedziałam, to nie, to jest nie do wiary. Słuchajcie, stwierdziłam, nie, nie idę się kąpać, nie idę się ogarniać, kawa na bok, ja wam to muszę opowiedzieć. Jak chłop nie chrapie, to ma zajebiste sny.
Ale nie. No ale jakie?
Słuchajcie, ja się obudziłam, było po 4:00, przyszłam tutaj do kuchni, napiłam się wody. Prysnęłam sobie sprayem na gardło, bo coś mi łaskotało gardło. I słuchajcie, położyłam się spać, operator wstał, skorzystał z ubikacji, wrócił do łóżka, ja również poszliśmy spać. Obrócił się w moją stronę, czekaj.
Wtedy mi się skończył sen właśnie.
I obrócił się w moją stronę, ale jeszcze mówi tak, wiesz, nie będę spał twarzą do ciebie, obrócę się w drugą, bo za chwilę będziesz się złościć. Ja mówię, dobra, spoko. No i usnęliśmy, spokój, cisza, słuchajcie, nie chrapał, nie ciągnął, nic, po prostu miód malina.
No ty chrapałeś za to.
Dzisiaj... Tak, jasne.
<laughs>
A dzisiaj rano, przed chwilą, ponieważ staliśmy troszeczkę wcześniej, bo dzisiaj mamy taki dość busy dzień, Dominik przychodzi taki uśmiechnięty, ja się zastanawiam, otwieram oczy, patrzę na niego, zastanawiam tak, o co kaman, co się dzieje? A operator do mnie mówi, oko, jaki miałem sen. Ja jestem się tak, Jezu, chyba gołe dupy latały gdzieś tutaj dookoła niego, a to nie gołe dupy. Operator, dawaj. Ja się rozczochrana pokazuję, nieważne. Dawaj, co ci się śniło, bo zapomnimy, to jest tak ważny wątek dzisiejszego dnia, że muszę to uwiecznić na kamerze.
Że wpadli do mnie na chatę.
Do domu rodzinnego Dębicy.
Tak, do Lil Dicky i Snoop Dogg.
I z nimi co robiłeś? Nie, nie oglądał pornosów, nie oglądał dup na internecie, robił coś lepszego.
I paliliśmy zioło i piliśmy tyskie.
Słuchajcie, on się taki szczęśliwy <laughs> obudził, a przed chwilą wziął telefon i mówi tak, ty, może to była prawda, ja może...
Ale nie, właśnie. I najgorsze jest to, że jak się obudziłem, to nie zdążyłem sobie z nimi selfie zrobić.
Tak, i słuchaj, daj mi telefon swój. Wstał, ubrał się standardowo, skarpetki na parkingu zapomniałam nagrać, bo wczoraj był biegać, ale to nic, co nagram. Ubrał się, spodnie z szafy zdjął, ubrał skarpetki, poszedł do łazienki, przychodzi taki uśmiechnięty, opowiada mi to wszystko. Za chwilę wyciąga telefon z kieszeni i mówi tak, Jezu, może to nie był sen, może ja mam selfie z nimi?
No. <laughs> Ale to było tak realne.
Słuchajcie, ja myślałam, że padnę. Nawet humor mi dzisiaj dopisuje. Niestety wątki z wczorajszego filmu musiałam powycinać, bo zasłoniłam znowu głośnik i nic nie było słychać, a nagrałam dla was zakupy, czyli te kilka rzeczy, które kupiłam. No ale trudno, pokażę wam dzisiaj już nie prosto wyciągnięte z torby, ale pokażę wam później zakupy właśnie dekoracyjne do domu z TK Maxa, bo już wszystko mam przygotowane. A teraz wam pokażę skarpetki. Słuchajcie, moje skarpetki wróciły, już są Rozmetkowane, bo leżały na koszu do prania dzisiejszego, bo ja zawsze skarpetki albo bieliznę piorę. Niekoniecznie ciuchy, ale bieliznę, skarpetki zawsze. No i mam moje ukochane skarpetki, one zawsze, jak już się robi cieplej, one zawsze wracają z powrotem do TK Maxa. W okresie jesienno-zimowym nie mogę ich nigdy spotkać, a potem jak już się robi w cieplej, to one wracają. <laughs> Sezon się zaczyna na skarpetki Agi. W każdym razie kupiłam sobie 6 par, one są pakowane po 3 pary za 8,99. I moje drogie, jak tylko spotkacie, czy moi drodzy, spotkacie te skarpetki tej firmy w TK Maxie, słuchajcie, kupcie, to są najlepsze gatunkowe skarpetki, jakie w życiu miałam na swoich stopach. Dobra, to teraz ja je idę wrzucić do kosza z praniem, uciekam na kawę, a resztę wam pokażę, jak wrócimy z zakupów, bo już nie ma czasu, nie ma czasu, nie ma czasu.
Jesteśmy w domu, słuchajcie, po pracy, po zakupach, zrobiliśmy zakupy w polskiej hurtowni, w Lidlu i w Tesco byliśmy. Nie, nie byliśmy w Tesco, ale to do Tesco musimy podjechać tylko po kilka rzeczy. Wczoraj pokazywałam Wam zakupy z Tesco o wartości 100 euro, teraz Wam pokażę zakupy z Lidla i z polskiej hurtowni, również o wartości 100 euro. Słuchajcie, tu jest torba polskich produktów jedna. Tutaj obok są polskie ziemniaczki, bo bardzo lubimy polskie. Tutaj są jeszcze zakupy z polskiej hurtowni i słuchajcie, tutaj owoce, chleb, jajka z Lidla. <laughs> Więc możecie sobie teraz porównać, ile tutaj mamy zakupów w kwocie 100 euro, a ile mieliśmy z Tesco. Także Tesco naprawdę cholernie drogie. Dobra, więc tak, ja tego nie ogarniam. Idę tylko skorzystam z ubikacji, poprawię usta i spadamy do centrum, bo naprawdę nie mamy czasu. Oczywiście jesteśmy już w centrum. Idziemy zjeść obiad, ponieważ jesteśmy bez obiadu. Ja tylko chciałam dwa wafle ryżowe i banana.
Dawno, dawno u Chińczyka nie byli.
I idziemy do Chińczyka. Także super.
Smakołyki operatora. Jakieś wielkie poruszenie w centrum Dublina, nie wiadomo, co się stało. 4 jednostki straży pożarnej, ambulans, także coś się dzieje nad rzeką.
Bierzemy kawę w Nespresso Limited Edition, ale szukamy jeszcze jednej, ale nie widzę i jest smutek. Nie są piękne, zobaczcie, tulipany i te bardzo mi się podobają, ale nie wiem, jak się nazywają, bo zapomniałam.
Te takie fajne.
Fajne, śliczne są, także piękne bukiety. Ach, Do operatora.
Tak? Proszę, kochanie.
Zachrapanie.
Tak. <laughs> Dzisiaj chrapię znowu, mam dyspenzę. Za kwiatki.
Jesteśmy już w domu, słuchajcie, przyjechaliśmy, dochodzi prawie 19, ale najważniejsze, że wszystko załatwiliśmy. Załatwiliśmy wszystko, co chcieliśmy załatwić. Jeszcze wstąpiliśmy do Tesco, ponieważ jutro przyjeżdża Asiula do nas. Jutro będzie Asia u nas. Bardzo, bardzo się cieszymy, bo już nie widzieliśmy się z Asią długo, to wam mówiłam wczoraj. Także stęskniliśmy się za nią niesamowicie, więc super, musieliśmy wstąpić właśnie po... O, jaka jestem prześwietlona tutaj. Po browarka do Tesco, żeby jutro już nigdzie nie jeździć, tylko odhaczyć nagrywki, bo mam zaplanowane na jutro nagrywki stacjonarne, mam nadzieję, że mi się uda. No i czekać na Asię. Jesteśmy w domu, słuchajcie, ja się teraz przebieram, bo widzicie, jestem w kurtce. Słuchajcie, mało vlogowałam w centrum, nie vlogowałam za wiele, ale strasznie zmarzłam. Jakbyście mogli teraz potrzymać moje ręce, to byście nie uwierzyli, że tak strasznie zmarzłam, naprawdę. Także ja się szybko przebieram w dresy, ściągam kurtkę, ściągam tutaj czarne spodnie, bluzeczkę, którą mam pod spodem, rozpakowuję zakupy, poskładam wszystko i zaraz... Proszę? Płyn do płukania jest koło odkurzacza w spiżarce, na dole, tam gdzie domestos. Trafisz, operator, trafisz, wierzę w ciebie. Także ja się szybko zabiorę za rozpakowanie zakupów spożywczych, znaczy pokładam piwo do lodówki, rozpakuję to, co przywieźliśmy przed wyjazdem do miasta i na pewno się z wami jeszcze...
Który to program?
Co?
Który to program? 40 delikatne?
On nic nie wie.
40 delikatne?
On nic nie wie, naprawdę. Gdzie jest płyn do płukania, a gdzie jest proszek, a jak ustawić, a zaprać to, a co z tym zrobić?
Dobra, wrzucam 40. Cicho!
Wiecie co?
Pocałuj mnie!
Nie, bo boli mnie gardło i mogę cię zarazić jeszcze mało pryszczka. Dawaj, dawaj, całusa, dam ci, chodź tu. No, co cię boli? Co się stało?
Nic. Musiałem ściągnąć te gacie. Ojej.
Operator gacie ściąga.
O.
Dobra, w każdym razie, Boże, zmiana tematu, jeden wątek, a 10 tematów. W każdym razie ja się przebieram, rozpakowuję zakupy spożywcze i zaraz do was wracam. <laughs> Zwariowany wątek. Zobaczcie, co udało mi się kupić w polskiej hurtowni. Oczywiście oprócz tych zakupów, które wam pokazywałam. Świeży szczypiorek, słuchajcie, niepakowany w folii, także zaraz go umyję i pokroję i coś, co po prostu zawsze kupuję, jak tylko spotykam. Oczywiście wiadomo, że jak nie jestem w polskiej hurtowni albo nie ma w polskiej hurtowni, to kupuję rzodkiewkę albo szczypiorek w Tesco lub w Lidlu, no ale tak, szczypiorek pakowany jest w folię, rzodkiewki również, a tutaj pęczek świeżej rzodkiewki. Jezu, jak z ogródka mojej babci, zobaczcie. Ale się jaram. To są nowalijki, tak? Tak, nowalijki, słuchajcie, uwielbiam. Jak już przychodzi wiosna, pamiętam jak dziś, jak byłam dzieckiem i chodziłam z moją mamą co sobotę i środę na rynek i kupowaliśmy właśnie rzodkiewkę, szczypiorek w pęczku, rzodkiewkę w pęczku, wszystko takie świeże, pachnące jeszcze rosą poranka, ach, wróciłabym do takich <laughs> czasów dzieciństwa.
O.
Także mamy tutaj świeżą rzodkieweczkę i mamy szczypiorek, także ach, będzie serek biały, już tam leży na talerzyku. Będzie serek biały jutro na śniadanie. Operator się nie cieszy, bo on musi mieć kabany, ale ja się cieszę, bo ja uwielbiam serek biały.
Ma być szynka, ser i jaja.
Jaja muszą być.
Tak jest.
Bez jaj nie ma dnia.
Pokażę Wam szybko, co wczoraj kupiłam. Wspominałam Wam dzisiaj rano, że niestety palcem przykryłam głośnik i nagranie zostało wyrzucone. Nie wrzuciliśmy tego wątku do vloga wczorajszego. Słuchajcie, pierwsza rzecz to jest zakup dzisiejszy Eveline i odżywka w 8 w 1. Moja już jest na wykończeniu, także kupiłam kolejne opakowanie. Przepiękny lakier, który mam teraz na paznokciach, to jest Essie numerek... Jestem ślepa. 363, nie widzę.
Tak się nazywa? Jestem ślepa?
Nie, nie. 363 jest przepiękny, mam go teraz na paznokciach, chociaż moje paznokcie są trochę styrane, bo wróciliśmy do domu i słuchajcie, gotowanie, składanie, tamto, siamto. Także ten lakier. Kolejna rzecz to jest forma, która mnie strasznie ucieszyła. Wypatrzyłem operator. Przede wszystkim kolor jej tutaj zewnętrzny jest przepiękny. Jest to forma na babkę. Tu w środku oczywiście jest również ciasto cytrynowe, także może je spróbuję zrobić, a co tam? Zobaczymy. Forma z kominem, ja taką formę pamiętam, moja babcia taką formę miała, słuchajcie, zawsze jak przyjeżdżaliśmy na Wielkanoc, zawsze była babka, zawsze jak wiedziała, że my przyjeżdżamy, nie w okresie świąt wielkanocnych, też była babka, bo wiedziała, że ja tą babkę uwielbiam. Moja babcia już nie żyje kilka lat. Formy niestety po babci nie mam, nie wiem, co się z nią stało. W każdym razie kupiłam coś podobnego. Mam przepis na babkę mojej babci i na pewno w tym roku na Wielkanoc upiekę. Smak tej babki pamiętam do dzisiaj. Moja mama mówiła ostatnio mi, że babcia do babki dodawała masło i to był ten tajny składnik tej babki i dlatego ona była taka smaczna. Także bardzo się cieszę, babciu. Jak z góry mnie widzisz, zobacz, mam podobną formę jak ty. Dobra, przechodzę dalej, bo zaraz się tu rozkleję. I dwie kolejne, ostatnie już rzeczy, zakupy z TK Maxa, to jest ta srebrna wieża Eiffla i ten oto wazon. Jak ja zobaczyłam te dwie rzeczy na dziale domowym, stwierdziłam, Boże, jak one mi pasują do tacy. I kupiłam tą wieżę Eiffla, słuchajcie, za 6,99.
Oszalała baba.
Ja nawet nie wiedziałam, że ona jest zapachowa, bo ona tutaj w środku, ja wam pokażę, ona tutaj w środku ma woreczek z granulkami i to jest zapach lawendy. Ja nie przepadam za lawendą, ale tego zapachu w ogóle nie jest czuć, także spoko, niech sobie tam granulki.
Wstawimy ją do kibelka zaraz.
<laughs>
Co?
Na pojemnik na papier toaletowy.
Będzie ładnie lawendowo. Będzie ładnie nam lawendowo.
Operator, bo nie skończę przez ciebie tego nagrania, proszę cię, przestań.
Przepraszam.
Ona w środku ma granulki, ale powiem wam, że zapach jest bardzo delikatny, prawie w ogóle niewyczuwalny, także spoko, niech tak zostanie.
A to jak niewyczuwalne, to nie.
Kosztowała <laughs> jeszcze, ale ubikacja jest mniejsza, pokój jest większy, także wiesz.
To nie. Musi być intensywnie. Ale musi być
Także kosztowała 6,99, także cena mi się wydaje, że też bardzo przystępna. I kolejna przepiękna rzecz to jest ten szklany wazon. Jak widzicie, on tutaj ma wykończenie srebrne, no pasuje przepięknie. Słuchajcie, na tulipany, na żonkile. Już mam tutaj żonkile wstawione, słuchajcie, wiosna, wiosna! Kosztował 8,99, bardzo mi się spodobał. I słuchajcie, jak wczoraj wróciłam do domu, nagrałam dla Was oczywiście haula vlogowego, ale niestety materiał był taki, jaki był. I wszystko sobie od razu tutaj rozstawiłam, przygotowałam. I zresztą ktoś mi ostatnio z Was zadał pytanie pod vlogiem, czy mogę pokazać moją tacę, prawda?
O inspirację. Tak.
Także proszę, voila, tak się prezentuje moja taca. Tutaj jeszcze mam świeczkę z Bath & BodyWorks, ale chyba teraz wymienię na jakąś inną, ale zobaczę, zobaczę. To wszystko na pewno będę Wam pokazywać w kolejnych vlogach. Najlepiej to wygląda to piwo, które tam na mnie czeka.
No właśnie, piwo na ciebie czeka.
<laughs> No, w każdym razie to są zakupy i jeszcze Wam powiem, że ta forma, jeżeli ktoś z Was szuka, to jest przy kasach w Swords, a cena to 6,99. I powiem Wam, że wszystko jest przepiękne, ale z tej formy się najbardziej cieszę, bo przypominają mi się czasy u mojej babci, także super. Dobra, już kończę, nie przedłużam, ponieważ musiałam zaświecić światło, bo aparat stracił fokusa, bo jest za ciemno w dużym pokoju. No, w każdym razie żegnam Was serdecznie, widzimy się jutro w kolejnym vlogu. Całusy dla Was, bye! Operator!
Bye!
Bye!